Cześć, mam na imię Rafał. Na Politechnice Świętokrzyskiej studiowałem inżynierię środowiska. Dziś wprawiam w ruch łożyska, które napędzają przemysł na całym świecie, bo czasem jeden dobry kierunek wystarczy, żeby wszystko zaczęło się kręcić. Odkąd skończyłem tylko szkołę średnią, wiedziałem już, że będę kontynuował studia techniczne, dlatego też wybrałem Politechnikę Świętokrzyską. Głównie wybrałem dlatego, że jest to uczelnia, która ma bardzo dobrą renomę, oferuje bardzo wysoką jakość kształcenia, ma dosyć spory wybór kierunków, ale dla mnie tak naprawdę też było ważne to, że dyplom Politechniki Świętokrzyskiej to jest rzecz, która jest ceniona wśród przyszłych pracodawców, co powoduje to, że absolwenci Politechniki Świętokrzyskiej nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Do firmy trafiłem po szkole średniej. Tak naprawdę już wtedy zacząłem myśleć o rozpoczęciu kariery zawodowej tutaj w tym zakładzie. Stąd też rozpocząłem starania o pracę tutaj. Równocześnie w tym samym momencie rozpocząłem studia zaoczne na Politechnice Świętokrzyskiej, więc ten okres dla mnie był naprawdę taki dosyć intensywny i trudny. W momencie, kiedy skończyłem studia, kiedy dostarczyłem tak naprawdę swój dyplom do działu kadr, tak naprawdę otworzyły się tak jakby drzwi kariery w tej firmie przede mną, bo zaraz po tym dostałem awans na stanowisko nastawiacza i miałem też możliwość wyjazdu na 6 miesięcy na szkolenie do Japonii, do naszych zakładów NSK, które znajdują się właśnie tam. Jeśli chodzi o samo szkolenie w zakładach NSK, to bardzo intensywny czas, gdzie mogłem naprawdę wiele zdobyć duże doświadczenie. Jeśli chodzi o samą kulturę japońską, no to jest to zupełnie coś innego. Japończycy są osobami bardzo pracowitymi, wręcz powiedziałbym, że są to pracoholicy, którzy spędzają w pracy bardzo dużo czasu.
Czy ten termin Ci przede wszystkim odpowiada, tak? Bo to jest najważniejsze, żeby, wiesz, tutaj Wam nie zakłócić po prostu pracy.
W chwili obecnej jestem kierownikiem działu APS. Jest to dział, który jest tak naprawdę takim działem wspierającym produkcję. Sama nazwa to jest skrót od Advanced Production System, czyli takich systemów produkcyjnych, które stricte zostały opracowane i wdrożone w zakładach Toyoty, to były lata 50. tak naprawdę. Także my też korzystamy, ponieważ jesteśmy firmą, koncernem japońskim, korzystamy z dokładnie tych samych systemów. 5S to jest jedno z fundamentalnych narzędzi doskonalenia, ciągłego doskonalenia. Jeśli chodzi o mój codzienny grafik, to zaczynamy od porannych spotkań na hali produkcyjnej. Mamy wyznaczonych kilka działalności, które są prowadzone na terenie całego zakładu.
I tak naprawdę jako dział APS-u wspieramy osoby, które prowadzą te działalności poprzez pomoc w monitorowaniu i prowadzeniu tych działalności zgodnie z zasadami APS-u. Nigdy nie żałowałem tego, że trafiłem na Politechnikę Świętokrzyską. Uważam, że Politechnika Świętokrzyska dała mi ogromne podstawy i możliwości swojego rozwoju. Jest to też taki dobry przykład do tego, by powiedzieć, że cudze chwalimy, swojego nie znamy, ponieważ uważam, że Politechnika Świętokrzyska ma ogromny potencjał, świetnie wykwalifikowaną kadrę i daje absolwentom możliwości rozwoju nie tylko naukowego, jak również praktycznego.